Układ E-TECH Hybrid zawiera dwa silniki elektryczne. Pierwszy napędza pojazd w trybie całkowicie elektrycznym. Może również wytwarzać energię podczas zwalniania. Drugi pełni kilka funkcji. Odpowiada za uruchamianie silnika spalinowego wyłączanego okresowo wskutek aktywacji różnych trybów, synchronizuje zmiany przełożeń w automatycznej skrzyni biegów, stabilizuje przechodzenie między zasilaniem z silników elektrycznego i spalinowego, odzyskuje energię podczas zwalniania. Wysokonapięciowy akumulator napędowy jest zamontowany pod podłogą bagażnika. Dzięki temu nie wpływa negatywnie na pojemność bagażnika i pozwala zachować modułowość dzielonej tylnej kanapy. Akumulator napędowy rozładowuje się w tempie zależnym od wybranego trybu jazdy i od sposobu prowadzenia. Jednak podczas hamowania lub zwalniania układ odzyskiwania energii sprawia, że akumulator sam się podładowuje. Dodatkowo akumulator może być ładowany z silnika spalinowego, nawet kiedy pojazd stoi. Po naładowaniu akumulatora napędowego do odpowiedniego poziomu silnik spalinowy się wyłączy. Ten akumulator napędowy zasila silniki elektryczne przez pomarańczowe kable, które widać pod maską nowego Renault CLIO E-TECH Hybrid. Ten symbol błyskawicy jest umieszczany na wszystkich wysokonapięciowych podzespołach elektrycznych. Wszelkie prace przy układzie elektrycznym mogą wykonywać tylko uprawnieni specjaliści. Konwencjonalny akumulator dwunastowoltowy zasila całe wyposażenie pojazdu, takie jak reflektory, wycieraczki czy elektryczne sterowanie szybami. Jest zamontowany w podłodze bagażnika z tyłu.